Hejka, hejka, witam was w kolejnym odcinku na kanale oraz w dzisiejszym odcinku jest tutaj ze mną oto ten pan.
No siema.
No i w dzisiejszym odcineczku będziemy sobie bardzo pięknie, fajnie przechodzić parkury, o ile nam się uda. I no, bardzo serdecznie zapraszam was na odcinek, więc jesteśmy sobie tutaj już na pierwszym parkurze i sobie go przechodzimy, nie? No.
No dokładnie, tak.
No tak, bardzo pięknie, fajnie, na spokojnie sobie przechodzimy ten parkour, no bo czemu nie? Na spokojnie to fajnie się przechodzi.
No żebyś nie zginęła.
Że ja?
Aha, ty zginęłaś, dobra, spoko, rozumiem.
Nie, ja nie zginęłam.
No nie, wcale.
No nie, nie zginęłam. No, serio.
Dobra, poczekam na ciebie, poczekam.
Aha, ty zginęłeś. Ty zginęłeś.
Co? A ty tu jest, to ty tu jesteś.
Czekaj. No tak.
A, dobra, myślałem, że ty zginęłaś.
No i to ty zginąłeś w końcu, czy?
Dobra, to ja idę za tobą. Nie, myślałem, że ty zginęłaś, bo tam jakiś dym leciał.
Ale ty mnie śledzisz. Kurde. No to ja myślałam, że ty zginąłeś.
Dawaj.
Gdzie jest klucz?
Nie, ja jestem tak tutaj, musisz jakby podskoczyć w to szkło.
Gdzie jest klucz? A. O, no.
Masz? O, gites. O kurde, dedłem. <laughs> To musisz sobie poczekać chyba na mnie.
No, no i super.
Ale ja to szybko przejdę.
Czekaj, to ja tylko wezmę kryształ. O, no, czekam, czekam na ciebie.
No, poczekaj, poczekaj, bo ja czekałem.
Ale ja jestem pro teraz. Ale ja jestem teraz pro. Szkoda, że nie byłam taką pro wcześniej.
Jasne.
Co jasne? No ja zawsze jestem pro, no. Mhm.
No bo my ogólnie nagrywamy na dwa kanały, bo ja też to nagrałem, jak ona tam ginęła i w ogóle.
No. Co? Nie, nie, wcale nie.
No nie.
Ale tutaj indyk ma rozgrzewkę.
No wcale.
Czekaj, tutaj w tym czasie, kiedy ty tam...
Dobra, już jestem prawie obok.
O, indyk potańczy sobie.
Ja już tu jestem.
Zobacz, jak mój indyk pięknie tańczy.
Ale fajny, mój też tańczy.
No.
O, łapie.
Jak tańczy, o.
On skacze, skacze.
Ale fajne, ale fajnie. No, dobra.
No. Dawaj, przejdziesz to, dasz radę. Aha, zginęłaś, fajnie.
No, wiem.
No, poczekam, poczekam na spokojnie, bez nerwów.
No, patrz tak, no spokojnie, bez nerwów. Jestem oazą spokoju. Wszystko jest git.
O, no oczywiście.
No tak.
No jasne.
Tak. No.
Spokojnie, powoli, wszystko i tak w ogóle wszystko spokojnie.
Ty lepiej już nie komentuj, ja już się załamałam, okej?
<laughs> No pa, jak ja skaczę. Ha, też zginąłem, spoko.
Dobra, ty pierwsza, ty pierwsza, bo ja cię trochę dekoncentruję. Aha, spoko.
Ogólnie przepraszam, jeżeli słychać tam nasze klawiatury, ale my tacy pro jesteśmy, że
No, dokładnie. Mamy takie proklawiatury, że <laughs> w ogóle.
no, musi je słychać. Nie ma, że boli.
Mamy najgłośniejsze klawiatury w całej Europie.
Mm.
No lecisz.
O, lecę.
O Boże, dałeś radę.
O mygy, udało się.
Cudnie.
Oh my gosh, jej.
Jest w końcu, dziękować Bogu.
Tak.
Dobra, lecisz, przejdziesz to. Tu już jest łatwiej.
Myślałam, no.
Aha, dedłem, fajnie. <laughs>
No.
No bo mi zasłoniłaś skina tym twoim.
Ta, na pewno. Mhm.
No tak.
Dobra, dobra. No, poczekam na ciebie.
Ja jestem też spokojną osobą.
Tak, czekam. No, indyk w tym czasie, nie wiem, pomyśli sobie. O, myśl, indyku. O, tam skaczesz, kurde, ale ty pro jesteś.
No dokładnie, dokładnie.
Ile ty masz kresek HP tak w ogóle?
Ja mam 7. <clears throat> A ty?
No niechcący ci dałam uśmiech, ale okej. Mam jedną.
Aha, to powodzenia.
No. No.
Nie no, tu już nie stracisz HP, chyba że wejdziesz...
Jeszcze ja to przejdę. Jeszcze ja to przejdę, mówię ci.
Chyba że wejdziesz do lawy. Pierwsza przechodź, bo ja cię tego.
Ja to przejdę.
Ja będę to wolniej przechodził. Patrz, masz kryształ, dzięki Bogu.
O! Dobra. Już zawału dostałam, że mój net jest taki wspaniały, że po prostu nie udało mi się go wziąć, ale dobra.
No.
Ale wiatrak.
O Jezu.
<laughs> Też zawału dostałeś, co?
Dobra, lecisz. Oj, co się stało?
Lecę. Jej, skończyłam, przeszłam. Uhu.
A ja zaklinowałem się w tym czymś szybkim.
<laughs> Co?
Co jest? No zaklinowało mi się.
Co? I jak zaklinowałeś?
No jestem w środku tego czegoś. No nie wiem.
Czekaj.
Skąd ja mam wiedzieć?
Ja też nie wiem.
Czekaj.
Też masz taki wspaniały net?
Zaraz będę.
Dobra.
Czekaj. Dobra, przeszedłem to. I rekord wszechczasów nawet zrobiłem.
No, widzę cię, kurde, na starcie.
No, no.
No, ale rekord wszechczasów masz? A no ta, masz. No, bardzo pięknie, fajnie.
No, pros, pros.
No, ale pro my jesteśmy, nie? Ale dobra, no to idziemy na inny parkour, nie?
Tak. Tak.
Ej, jesteśmy sobie na kolejnym pięknym parkurze. Ja tutaj w ogóle sprawdzę, czy to nie jest sekundówka. Chyba nie. Dobra, no to idziemy, nie?
Nie, to nie jest.
Dobra, no to przechodzimy ten parkour.
Taki
No, mów.
parkour dla prosów wybraliśmy, bo ma fioletową lawę.
No, o kurde, gdzie ja jestem?
Ty tego nie przejdziesz, nie ma szans. <laughs> Tego nie przejdziesz.
Jak ja nie przejdę? Ja to przechodzę.
Aha, bo ty tutaj jesteś, bo ja myślałem, że tam po prawej trzeba było iść.
Ja nie wiem. Ja poszłam tam, gdzie... O kurde, teleporter jakiś. A tam jest w ogóle klucz albo coś? Po prawej?
Nie wiem, nie, tu nie ma, nie, nic nie ma.
Weź sprawdź, bo ja ciebie widzę. Proszę cię.
Nie ma nic, nie ma, spokojnie.
Kurde.
Poczekaj na mnie.
Na pewno?
Kurde, zginąłem.
Widziałam. Piękne to było.
Poczekaj na mnie, poczekaj.
To było bardzo piękne. No, ja czekam, ja czekam.
No ja wiem, wiem, wiem.
O, ale przodzisz, ale lecisz.
Lecisz.
Dajesz.
No, jak Adam Małysz. No.
Jesteśmy sobie już tutaj właśnie już dalej. Tutaj jest ze mną Firelox. No tutaj jesteś. O, żyjesz. Udało mu się w końcu te drabinki przejść.
No, aha, kluczyk? A skąd ja mam mieć ten kluczyk?
No mówiłam, żebyś tam sprawdził, no.
No, ale tam nie było nic.
No to gdzie jest ten kluczyk?
Tam nic. No czekaj, chodź na start.
No jestem na starcie. Siemanko.
Aha, może i tam, może jednak jest tam klucz. A jednak jest. Upsi.
Ja nie mogę.
O tutaj jest. No zapomniałem.
Ja nie mogę. Ja myślałam, że tam jest klucz, nie? Po lewej stronie, dlatego tam poszłam.
Aha, spadłaś, tak?
Wcześniej. Ale dobra.
Ja myślałem, że tam nie ma, bo wcześniej nie zauważyłem, więc fajnie.
Nie no, super.
Dobra, ja poczekam teraz ja na ciebie niż ty na mnie.
Dobra.
2,000 years later.
O, meta.
Meta jest.
No, o, no. No to idziemy na kolejny piękny parkour, nie?
Dobra, to
Więc jesteśmy na kolejnym pięknym parkurze. Ten parkour będziemy na pewno, uda nam się go przejść oraz mówiłeś wcześniej, że chciałeś tutaj wyścigi zrobić.
No jak chcesz, chodź tutaj się ustaw na linię.
Dobra, dobra. Gdzie ty? Tu?
O tu.
Dobra.
Ja mam odliczać, czy ty?
Dobra, ty odliczaj.
Dobra.
3, 2.
Tutaj nawet... Dobra, muszę to wygrać.
Dobra, mam nadzieję, że falstartu nie było.
Nie będzie, że 94 level. Dobra, lecę. Nie no, ja to wygram na stówę.
Ja też lecę.
Szybko, szybko.
To było kto pierwszy, nie? Dobra.
No, kto pierwszy, kto pierwszy? Ty spadłaś?
Nie, ty spadłeś.
O nie, ja też spadłem. O nie! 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 To nie fair. Czekaj, ja mam kryształ poza tym.
O, ja też tutaj mam kryształ.
Jeszcze może się dużo
Dobra, poczekam na ciebie, będę taka miła. Będę miła i poczekam na ciebie.
Ojejciu, dziękuję.
Proszę. A proszę.
Dzięki.
O, o.
Ej, ja się chyba wracam w ogóle.
Ogólnie tutaj pozdrawiam też wszystkich widzów, którzy tutaj udało się dołączyć oraz załapać na odcinek. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
No.
Czekaj, czekaj, ja już tutaj jestem blisko ciebie. Gdzie jesteś?
Ja kręcę się.
O, widzę cię chyba.
A, ja też ciebie widzę. O kurde. Dobra, chodź, tutaj się ustawimy.
Lecę.
Chodź, tutaj się ustawimy. Dobra, okej.
Ty odliczasz teraz, ty odliczasz. Ty odliczaj, bo ja odliczałem, to teraz czas na ciebie. O kurde.
Jakby co, to już było jeden, nie?
Dobra.
Więc start, okej? Dobra, żeby nie było.
No.
Dobra, dobra.
O Jezu. Tu bój się, bo tam spadniesz może.
Jezu.
<laughs>
No prawie. O kurde.
O, kryształ, super. Tu się da skróta chyba.
Ale super.
A nie, nie da się. Może się da.
No i ty wygrałeś już.
Uuu, pa, jak jestem blisko.
No, ale ty pro. Ale pro, wow, wow, ale przyszedłeś.
Uuu, o. <laughs> Normalnie. No.
Dobra, więc jesteśmy sobie tutaj już właśnie na kolejnym parkurze oraz to jest tortowy parkur. No i pewnie się zastanawiasz, dlaczego ten parkur wybrałam, nie?
No, bardzo.
No bo w poniedziałek mam urodziny.
Wow, czyli jutro.
No, tak, no, no, <laughs> no,
W sensie, jak wy to oglądacie. A co a nie, dzisiaj jest sobota, w sensie pojutrze, Boże.
tak. No, dlatego ten parkur wzięłam, no bo czemu nie?
Co ja gadam?
No taki fajny parkour, no spokojnie.
No.
Ile masz w ogóle kresek HP?
A ty to kiedy wrzucasz?
Kiedy? No w tę właśnie niedzielę, nie? Postaram się. Znaczy, no.
O, to jak to oglądacie, to jutro jej złóżcie Demce życzenia.
Tak.
I ja mam kresek 7.
7?
No, mam kryształ już tutaj. Poczekam sobie.
Ja 3. Dobra.
O, jesteś, dobra.
No, jestem, żyję jakoś. Dobra, skaczemy.
Ło, fajnie.
Wow.
Kolejny, super. Zaraz to przejdziesz.
No, ty też.
No i super. <laughs> O, dobra, przeszedłem, fajnie.
No, ja też, dobra, super. No, okej, więc to by było już właśnie na tyle z tego bardzo pięknego odcinka. Nie wiem jak tobie, ale mi się podobało bardzo. Jak oceniasz?
No, mi też było super.
No, no, tak. No i no, to by było na tyle. Mam nadzieję, że też wam się podobało oraz dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie do końca. Ogólnie pozdrawiam ciebie oraz twoich widzów właśnie bardzo serdecznie oraz swoich też pozdrawiam.
No, no, no.
No i to by było na tyle. Ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie do końca. No i no, papatki, bajo. Okej.
Pa.
<laughs>